Siemaneczko, z tej strony Agaciasta. Możecie kojarzyć mnie z Instagrama i YouTube'a, gdzie działam pod tą samą nazwą. Przy okazji serdecznie Was też zapraszam na moją stronę internetową agaciasta.pl, gdzie znajdziecie moje dzieła, moje e-booki i moją twórczość. I w dzisiejszym odcinku coś, na co wiele osób czekało i generalnie te pytania tak często się zdarzają gdzieś tam na moim Instagramie, mimo że ten temat oczywiście poruszałam już dziesiątki razy, to myślę, że spoko to nagrać też tutaj, będę odsyłać i każdy, kto będzie zainteresowany, to sobie może posłuchać. Temat bardzo przyjemny dla mnie, mam nadzieję, że dla Was też. Mianowicie, jak poznałam się z Sakerem i w ogóle jak ten nasz związek się zaczął, bo jest to dosyć takie, można powiedzieć, absurdalne, że dziewczyna z małej wioski ze Śląska, Górnego Śląska, nagle mieszka w Warszawie, nie? Jest Sakerem z WK. Wow. No i generalnie też miałam takie wielkie wow i długi czas nie mogłam ogarnąć, jak to wszystko się wydarzyło. Ale do rzeczy i od początku. Ja byłam długi czas w związku, byłam 4 lata prawie w związku poprzednim moim, w sumie młodym, no bo jak zaczęliśmy być razem, to mieliśmy po 16 lat, no i rozstaliśmy się tam, nie pamiętam, no mieliśmy 19-20 powiedzmy. I później miałam taki etap, gdzie byłam strasznie pogubiona i to nie miało znaczenia to rozstanie, bo to jakby było takie niedrastyczne dla mnie w żaden sposób, w sensie po prostu no, doszliśmy do wniosku, że jednak to nie jest to i że jednak pierwsza miłość nie musi być tą ostatnią, więc jakby to się zakończyło powiedzmy w spoko warunkach, nic złego się tam nie działo. No ale później ja miałam taki etap, gdzie byłam strasznie pogubiona i nie wiedziałam, czego ja chcę od życia i byłam w takim momencie swojego życia, że no nie wiem, stwierdziłam, że taka jaka jestem, nie jestem szczęśliwa, więc muszę być zupełnie inna. I z osoby takiej, jaką wy znacie z mediów, czyli takiej, no bym powiedziała, otwartej, radosnej, ambitnej, chociaż nie chcę tak, wiecie, się tutaj wychwalać sama siebie, bo tu w jakiś narcyzm popadnę. Zmieniłam się w osobę, która zaczęła po prostu melanżować. I melanże to był stały punkt programu cotygodniowy i uciekanie w alkohol zaczęło i potem kontynuowało taki mój spadek moralny. Nie chcę tak wiedzieć, to może tak śmiesznie brzmieć, jak się mówi o dwudziestolatce, nie? Jaki ona może mieć upadek moralny. Ale no bardzo się pogubiłam, naprawdę. I ja wtedy pracowałam w firmie, która totalnie, totalnie nie dawała żadnej możliwości rozwoju, więc sama praca mnie już tak dołowała w takim sensie, że po prostu no jest chujowo, ale stabilnie, nie? Więc trzeba zostać i już jakby uświadomiła mi to, że i tak nic lepszego nie znajdę, i tak na nic lepszego mnie nie stać, więc już po prostu zostanę tu, bo to znam. No, plus gdzieś tam życie prywatne, jakby nie mogłam się odnaleźć, nie wiedziałam, co ja chcę. No i to uciekanie w alkohol, w imprezy było taką, wiecie, chwilowym zastrzykiem szczęścia, no bo jak się schlejemy, no to przez chwilę jest przyjemnie i czujemy, że możemy podbijać świat, no potem się budzimy rano i wiadomo jak jest. No ale doszłam do takiego momentu, kiedy ja już zrozumiałam, że ja tak nie chcę żyć. Ale z drugiej strony nie miałam żadnego pomysłu, jak zacząć żyć inaczej i w jaki sposób ja mogę no, rozwijać się, zarabiać. No po prostu, jak mam popchać to swoje życie, popchnąć to swoje życie w jakimś kierunku rozwoju i szczęścia. No jak nie widziałam żadnych perspektyw. Ta moja mała wioseczka, gdzie jest, nie wiem, 1000 mieszkańców. No nie widziałam żadnego punktu zaczepienia i nie widziałam też szansy na miłość. Wiecie, no byłam młodą osobą, więc raczej każdy w takim wieku no, szuka gdzieś tej miłości i ja nie ukrywam, że też jej szukałam. No a w klubach to raczej każdy wie, jak, znaczy nie chcę obrażać ludzi, którzy chodzą do klubów, bo oczywiście jak w każdej sytuacji są różne przypadki, no ale nie miałam tego szczęścia. Większość chłopaków, których poznawałam, no nie była dobrymi kandydatami na miłość życia i raczej to były typy imprezowe, no ale no, ja też wtedy byłam typem imprezowym. No nieważne, no były takie, wiecie, znajomości chwilowe, jakby zawody miłosne, że myślałam, że ktoś jest inny, a jednak się okazał taki i taki i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. No więc jakby straciłam nadzieję już na to, że znajdę dobrą pracę, w sensie, że będę się jakkolwiek rozwijać. Straciłam nadzieję na to, że wiecie, że poczuję jeszcze takie, no takie życiowe szczęście, że po prostu się realizuję, że jestem szczęśliwa. No i że właśnie, że nie ma już normalnych facetów.
I to jest śmieszne dosyć, ale wtedy jak tak melanżowałam, to wciąż byłam bardzo wierząca i bardzo praktykująca swoją drogą. I wiecie, na przykład wracałam taka piana po imprezie i się musiałam pomodlić, bo się modliłam codziennie przed spaniem. No i się modliłam do Boga, że Boże, co ja robię w ogóle, że ja nie chcę takiego życia. I żeby On zrobił coś, żebym ja się opamiętała, bo ja nie wiem, w którą stronę mam iść. No i żeby już zmierzać do rzeczy, czyli do tematu, to chciałam zrobić wstęp, że sobie Sakera po prostu wymodliłam. I śmieję się oczywiście z tego, ja wiem, że jak ktoś tam nie wierzy, to takie bajeczki. Ja też nie chcę mówić, że o, akurat Bóg tak sobie postanowił, ale wydaje mi się, że miał w tym swój duży udział. Ja jestem osobą wierzącą, więc nikt mi tej wiary nie zabierze. No i właśnie, i totalny random, nie? Żyłam sobie, działałam już wtedy na Instagramie, wrzucałam tam głównie swoje przepisy, czasem się jakieś tam znalazły zdjęcia sylwetki, ale głównie wrzucałam zdjęcia swojego brzucha, bo się ogólnie bałam pokazywać na przykład moją twarz, nie? Więc tam było głównie jedzenie, czasem się zdarzyła jakaś fotka brzucha. No i wtedy już miałam całkiem spore, jak na tamte czasy, zasięgi, bo chyba miałam z 14-15 tysięcy obserwatorów na Instagramie, więc serio, no na tamte czasy to nie było wcale mało. I nagle któregoś dnia jechałam do pracy. Pamiętam dokładnie moment na trasie, w którym to się zdarzyło. Wyświetliło mi się, że WK Saker, chyba on się tak wtedy nazywał, nie był jeszcze Saker WK, tylko chyba WK Saker, wysyła ci wiadomość, nie? I ja pierwsze co to myślałam, że to jest jakiś, wiecie, fanpage po prostu chłopaków czy coś. I wchodzę i patrzę, ja pierdolę, Saker do mnie napisał. A, no zapomniałam wspomnieć, że chłopaków obserwowałam wtedy już, no od jakichś 4 lat. Serio, byłam taką, no, stałą widzką i na YouTubie, i gdzieś tam w mediach ich śledziłam. Byłam naprawdę strasznie zajarana całą ekipą i jakby też moja przygoda z siłownią się zaczęła od tego, że zaczęłam chłopaków obserwować, więc oni byli mi naprawdę bardzo bliscy, jeśli chodzi o takie postacie z internetu, ale ja wtedy miałam coś takiego, że no że to są właśnie postacie z internetu, że to jakby, wiecie, nie są prawdziwi ludzie, że to nie jest możliwe w ogóle, że oni się, że jakikolwiek kiedyś z nimi złapie kontakt. No i ten Saker do mnie napisał. I napisał do mnie w sprawie paczki barterowej, którą chcieli mi wysłać z WK Sklepu właśnie za lokowanie produktów. No i ja po prostu byłam taka szczęśliwa, Boże, taka szczęśliwa, że Że poczułam, że serio, nawet ja absolutnie sobie nie wkręcałam od początku, że o, Saker będzie moim mężem. Tylko tak starałam się mocno opanować swoje emocje, ale poczułam takie coś, że to może być punkt zwrotny, wiecie, w tym wszystkim, nie? Jadąc do tej roboty, której nie lubiłam, to no już byłam taka po prostu nabuzowana pozytywną energią i było tak super i byłam taka szczęśliwa. No i dogadaliśmy się tam w sprawie tej paczki, co najlepiej, żeby mi wysłali, jak mi to wyślą i w ogóle, i w ogóle. Później popisaliśmy następnego dnia jeszcze, bo ta paczka do mnie dotarła już na następny dzień. No i po tej paczce popisaliśmy sobie jeszcze trochę i co śmieszne, pisaliśmy wtedy o pierogach. Chyba ruskich, czy tam z mięsem, nie pamiętam. Ale o pierogach, rozumiecie? Mam firmę i sprzedaję koszulki z nazwą pierogi i to wcale nie jest dlatego, naprawdę. Ja w ogóle zapomniałam o tym, że my pisaliśmy o tych pierogach, to Saker mi przypomniał, więc te pierogi po prostu mnie prześladują, ale cudownie, kocham pierogi. No i właśnie popisaliśmy tak już poza paczką, czyli tak sobie pokręciliśmy troszeczkę, no ale ja mówię, Boże, Agata, opanuj się, to jest Saker, weź się, nie łudź, że cokolwiek może z tego być, to jest tylko paczka, to jest tylko biznes. No i generalnie tak wykrakałam, bo dostałam tą paczkę, tam popisaliśmy o tych produktach, ja tam bardzo podziękowałam, wrzuciłam lokowania i w ogóle, no i temat ucichł. To był chyba sierpień, końcówka sierpnia, jak to się działo, jak dostałam tą paczkę. No i zapomniałam jakby też o całej sytuacji, że miałam przyjemność pisać z Sakerem z WK. No i później był listopad, no więc minęło tam sporo miesięcy całkiem. I nagle on mi zaczął lajkować zdjęcia i komentować. I ja mówię, co on ode mnie chce? No i tak wiecie, to nie była żadna bajera absolutnie, bo my bardzo długi czas, naprawdę, to dopiero jak zaczęliśmy razem być, to zaczęliśmy bajerować ze sobą, tak typowo flirtować i tak dalej. A tak to cały czas grzecznie utrzymywaliśmy relacje koleżeńskie. No i zaczął mi, wiecie, komentować po prostu zdjęcia, że no, ale dzik, nie? <laughs> Albo coś. Takie śmieszne rzeczy, po prostu jak sobie teraz to wspominam, no to tak mi się chce śmiać, jakie to taka kochana, młoda miłość była. No i ja cały czas tak, wiecie, odpowiadałam mu na te komentarze, ale też tak bardzo grzecznie, żeby absolutnie nie pokazywać, że tam już jestem, wiecie, w niebie głową, jak Saker mi coś komentuje. No i później to tak trwało, nie wiem, kolejny tam miesiąc czy dwa, że właśnie były tylko te komentarze i w sumie nic więcej. I ja nie wiedziałam właśnie, co on ode mnie może chcieć. No, ale później któregoś razu Coś tam, nawet nie wiem, kto do kogo napisał. Zaczęliśmy coś tam na priv pisać, to był chyba już styczeń. I coś tam piszemy, piszemy, no i się okazało, że oni będą na debiutach we Wrocławiu, na które ja też jechałam. I to było zaplanowane jakby dużo wcześniej. Umówiłam się z moimi przyjaciółkami, że sobie pojedziemy na debiuty do Wrocławia. Wtedy też się interesowałam mocno bikini, fitness i w ogóle tymi zawodami wszystkimi. No i się zgadaliśmy, że no, trzeba się spotkać tam. W sensie, że mam podejść na stoisko i se pogadamy. No i kochani, nadszedł ten dzień. To był chyba jakiś 14, nie, no nie pamiętam, ale luty, no połowa lutego, nie pamiętam konkretnie dnia. No nadeszły te targi i wiecie, że już stylizację, makijaż to już dobierałam miesiąc wcześniej, jak się dowiedziałam, że mamy się tam rzekomo spotkać. Taka byłam zajarana tym. No i dobra, idziemy na tą halę, szukamy stoiska WK. I jak ja go zobaczyłam na żywo, wiecie, to było, nie wiem, no z odległości 10 metrów, bo taka była tam, tyle było ludzi wokół nich, więc to było naprawdę duża odległość, to po prostu nogi mi zmiękły, brzuch mnie zaczął boleć i mówię, chuja, nigdzie nie idę. <laughs> I rzeczywiście nie podeszłam do niego. Przysięgam, że kręciłam się wokół tego stoiska przez chyba 2 godziny, czekając na odpowiedni, nie wiem, znak od Boga, że teraz mam podejść. Znak nie nadszedł, albo nie chciałam go przyjąć, no i nie poszłam. Te przyjaciółki moje myślałam, że mnie zabiją, bo łaziły oczywiście tam ze mną i mówiły, że zaraz mnie wrzucą po prostu w tłum tych ludzi, żebym się tam dostała jakoś. No, dzięki Bogu targi były dwudniowe. I był już wieczór, bo to była tak, w sobotę był pierwszy dzień i w niedzielę drugi. No i sobota wieczór, już po targach, jakby z Sakerem się nie zobaczyłam. Więc stwierdziłam, że miłości nie będzie, bo ja nie dam rady tam podejść. No i taka, wiecie, to był wyjazd babski i ja tam ogólnie naprawdę nie miałam takich emocji, że no idę tam szukać chłopaka. I naprawdę bardzo tak, aż się dziwię, ale naprawdę jak na mnie to bardzo tak racjonalnie do tego wszystkiego podchodziłam. No i poszłyśmy potem do Pizza Hut chyba, potem do McDonalda na szejki jeszcze i leżałam już taka gruba, objedzona w tym naszym hotelu potem z dziewczynami. No i mówiłam, że żadnej miłości nie będzie, będę gruba, <laughs> nieszczęśliwa i w ogóle, no i leżałam taka obżarta na łóżku i tam już była około północy chyba. I nagle Saker do mnie pisze. Ja mówię, nie, chyba jednak będzie miłość. No i odczytuję i on napisał, czy Czy byłam dzisiaj na tych targach i czy on mnie po prostu nie zobaczył w tłumie, czy może nie podeszłam, że co jest, no bo że właśnie nie ogarnął. No i ja mu napisałam, że nie ośmieliłam się podejść. No i tam on coś tam się zaczął śmiać i napisał mi, że koniecznie jutro proszę nadrobić. No i nastąpiła niedziela. Ja taka obżarta po tych fast foodach, spuchnięta byłam taka się obudziłam spuchnięta w tą niedzielę rano. Ja mówię, nie, no jak ja mam teraz do niego podejść i go oczarować swoim wyglądem, jak jestem spuchnięta jak chomik. No, ale stało się, podeszłam, jakimś cudem podeszłam i to w ogóle było takie, wiecie, jak taki dzieciak, no bo już sam fakt, no że wiadomo, tam takie relacje damsko-męskie, no to jak ktoś nie jest mega pewny siebie, ja nigdy nie byłam taka mega pewna siebie, chyba że po alkoholu, no to nie wiedziałam w ogóle, jak mam zagadać, co mam zrobić, a po drugie ten fakt, że tam było, no nie wiem, z 200 osób w kolejce do ich stoiska i ja też w tej kolejce i taka onieśmielona tym, że tyle ludzi do nich stoi i ja wśród nich i totalnie nie wiedziałam, jak mam się zachować. No i pamiętam, że Saker stał odwrócony tyłem i rozmawiał z jakimś tam chłopakiem i ja go tak palcem po tricepsie <laughs> poklepałam, bo nie wiedziałam, co mam zrobić. O, biegnie do mnie mój piesek, więc zaraz może tutaj być troszkę zakłóceń. Idziesz, Mileczka, do mnie? Chodź. Chodź, rozmawiam o tym, jak się z twoim starym poznałam, wiesz? Mhm. Tak właśnie o tym. No i cóż, pogadaliśmy chwilę, ale w sensie chwilę, trochę tam pogadaliśmy z pół godzinki, ale no warunki były trudne, no bo wiecie, głośna muzyka, mnóstwo ludzi, co chwilę właśnie ktoś tam podchodził po zdjęcie, pogadać, więc ja też się czułam, w sensie no czułam, że przeszkadzam, nie chciałam tego robić. I pamiętam, że jeszcze poszłam, że coś tam gadaliśmy, że właśnie Saker jest mega głodny, że tu stoją od którejś tam godziny, no i że właśnie nawet nie miało czasu zjeść. I ja pamiętam, że poszłam do jakiegoś food trucka i mu kupiłam jedzenie. Boże, co za urocza rzecz. No i później już tam poszłam po tym jakimś czasie, jak sobie gadaliśmy. Pamiętam, że dostałam wtedy syropy, dostałam koszulkę dzika, byłam mega szczęśliwa. No i zaczęłyśmy tam już wracać z dziewczynami z tego Wrocławia i w samochodzie dostałam powiadomienie, że Michał Sakowski zaprosił cię do grona znajomych. I pamiętam, że powiedziałam wtedy dziewczynom, dziewczyny, już jest mój. <laughs> No i sobie wykrakałam. I tak też się stało. No i później rzeczywiście od tego dnia, jak on mnie zaprosił do tych znajomych, to nie było dnia, żebyśmy ze sobą nie pisali. Pisaliśmy dnie i noce. I ja pracowałam wtedy na 3 zmiany i Saker, no wiadomo, jemu to pasowało, bo on sobie oglądał NBA. No ale zarywał całe nocki, żebym się nie nudziła w pracy. <laughs> I sobie pisaliśmy. I na przykład szedł spać dopiero jak ja też już byłam w łóżku. Więc to Mega romantyczne poświęcenia. Śmiać mi się teraz chce, bo wiecie, tam po 3,5 roku związku to takie się kochane wydają te wszystkie oznaki, no ale to wiadomo, zakochanie, wiadomo jak jest. No i cóż, i później po miesiącu okazało się, znowu, wiecie, takie właśnie wiele przypadków, które mi mówią, że tak miało być po prostu. Bo ja pół roku wcześniej, czyli praktycznie zanim jeszcze Saker do mnie napisał pierwszy raz o tą pakę, to zarezerwowałam sobie bilety na szkolenie w Warszawie właśnie, takie szkolenie dla trenerów, personalnych dietetyków. No i ono właśnie było 17 marca, no więc miesiąc po tym naszym spotkaniu. No i Sakerowi powiedziałam, w sensie pisaliśmy też o tym, bo napisałam, że będę na tym szkoleniu. No i on, że on też się w takim razie tam zapisze, żebyśmy sobie poszli razem. No, a że dzień wcześniej przed szkoleniem sobie pójdziemy coś zjeść do galerii. No więc była nasza randka pierwsza. No ja przyjechałam, też byłam z przyjaciółką i wtedy z jej kolegą. Mieliśmy tam pokój w jakimś hotelu. W sensie pokój to był, bo to też jest śmieszna sytuacja. Moja przyjaciółka te hotele tam szukała, w sensie pokoje, bo to pokój w bloku takim nowym, bardzo nowe budownictwo, no i tam właśnie były pokoje na wynajem. I przysięgam, zarezerwowała pokój w hotelu, co ja gadam z tym hotelem? W bloku, w którym mieszka siostra Sakera. Więc to jest w ogóle na serio historia jak z jakiejś bajki, jakby to było wymyślone wszystko, te wszystkie zbiegi okoliczności. No ale ona nie miała, w sensie nikt z nas nie miał pojęcia, gdzie może mieszkać siostra Sakera, nawet na dobrą sprawę, nie no pewnie wtedy już wiedziałam, że ma siostrę, no ale wiecie, totalny random, totalny random, no miała całą Warszawę do zarezerwowania, a akurat ten pokój w bloku siostry Sakera. No więc generalnie tutaj śmiesznie, no i przyjechaliśmy i czekałam, chyba byliśmy tam na 19 ustawieni i nie zgadniecie co, Saker się spóźnił. Tak się zaczął nasz praktycznie związek, tak to trwa do dziś, więc można powiedzieć, że chociaż wiedziałam na co się pisze, nie? Bo jak na pierwszą randkę się spóźnił, no to było pewne, że lepiej nie będzie. No i poszliśmy, pamiętam, do galerii, w sensie jechaliśmy wtedy autobusem i padał deszcz i była taka brzydka pogoda i staliśmy jeszcze najpierw pod przystankiem, w sensie na przystanku pod daszkiem. I ja w ogóle nie mogłam patrzeć w oczy Sakerowi, tak mnie onieśmielał, byłam taka zawstydzona. No i on tam coś gadał i potem byliśmy już w tej galerii, tam jedliśmy sobie, potem poszliśmy do kina. No i już wiadomo, było tak bardzo fajnie.
Odprowadził mnie potem z powrotem do tego naszego pokoju i on potem poszedł spać generalnie do swojej siostry, no bo bez sensu, żeby wracał, jak miał siostrę kilka metrów dalej. I pamiętam, że po tej randce, wiecie, taka rozkmina, pocałuje mnie czy nie? No i stoimy tam przy windzie i on mnie tak objął i mnie tak trzymał przytuloną z 5 minut. Przysięgam, 5 minut mnie obejmował i ja tak sobie na początku mówię, jak fajnie. No ale wiecie, minęła minuta. Ja jestem generalnie bardzo niecierpliwa i tak no nie lubię bezczynności. I tak stoję i mówię, o co tu chodzi? Czemu on mnie tak długo przytula? I co ja mam zrobić? Że <laughs> on w ogóle taki random. Ja jakby też nie byłam przyzwyczajona do tego, że się można tak długo przytulać. Raczej u mnie przytulasy to były takie, wiecie, chwilowe. I ten stoi pod tą windą. Ta winda się, wiecie, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka, a ten mnie dalej tuli. Ja mówię, nie no, dziwny, dziwny typ. No i pojechał, bez pocałunku. No i potem był następny dzień, było już to szkolenie. Na tym szkoleniu już ja generalnie wciąż nie chciałam żadnych takich oznak dawać, że wiecie, że to ma być związek i w ogóle. No i tym bardziej, że na tym szkoleniu było mnóstwo osób z branży i wszyscy go znali i on tam właśnie rozmawiał, wiecie, ja poszłam na wykład jakiegoś tam swojego mentora, a się okazało, że to jest najlepszy kumpel Sakera, nie? Czy coś tam. I to mnie tak też onieśmielało. No i ja mówię, dobra, nie będę tutaj odwalać, że będę się, wiecie, no nie wiem, jakoś tak wychwalać tym, że o, przyszłam z Sakerem czy coś, tylko tak sobie chciałam stać na uboczu. No a my tam wchodzimy na tą salę wykładową i on mnie wziął za rękę i w ogóle i tak zaczął się kleić do mnie, w sensie nie, że się obmacywaliśmy, absolutnie nie lubię czegoś takiego, ale wiecie, no tak jakby poczułam, że się mnie nie wstydzi, nie wiem, no bo miałam takie, ja byłam wtedy strasznie zakompleksiona, teraz już pewnie zupełnie inaczej bym się zachowywała, ale wtedy to było takie dla mnie totalnie niesamowite. No i było to szkolenie i on właśnie mnie cały czas trzymał za rękę i tak, o Boże, jak słodko. No, a później my już musieliśmy wracać na Śląsk. Saker zapytał, czy możemy go podrzucić, bo tam nie miał autobusu, a my byliśmy samochodem. No i podrzuciliśmy go tutaj pod blok, gdzie generalnie teraz siedzę. I to też, no już na zakończenie, historia jak z bajki. Strasznie lał deszcz w ten dzień. I wysiedliśmy z tego samochodu, bo jeszcze właśnie wtedy tak kropiło leciutko tylko. No i właśnie, żeby się pożegnać. I nagle lunął deszcz, po prostu ściana deszczu. I on mnie pocałował. No po prostu <laughs> szok, jak teraz o tym mówię i wiem, jakim Saker jest antyromantykiem, to tamta chwila, kiedy my się całowaliśmy w deszczu, to po prostu, no nie wiem, jak z jakiegoś filmu. Strasznie to śmieszne, strasznie to kochane. No i tak to się zaczęło generalnie. No i od tamtego momentu liczymy, że jesteśmy razem oficjalnie, czyli od 17 marca, od 3 lat, czyli mamy już prawie 3 lata, 3,5 roku. No i tak sobie to trwa. Romantyzmu trochę mniej, szczęścia coraz więcej. No, serio jestem bardzo szczęśliwa i jestem świadoma, że Saker totalnie odmienił moje życie. Jestem wdzięczna Bogu, że tak to wszystko pokierował. No, że jesteśmy razem i jest fajnie i mam nadzieję, że zawsze będzie tak fajnie. I właśnie mimo, że ten cały romantyzm wyparował dawno i generalnie był tylko, nie wiem, chyba na tym pierwszym spotkaniu. No ale to jest normalne, no. Saker taki nie jest i ja nie chcę, żeby on się dla mnie zmieniał i dba o mnie i ja się czuję najlepiej na świecie z nim, więc ja też nie potrzebuję, wiecie, kwiatów na każdą okazję i nie potrzebuję jakichś, nie wiem, wyznań miłosnych na Instagramie. Wystarczy mi to, że po prostu wiem, że on mnie maksymalnie kocha, szanuje i jest po prostu moim najlepszym kumplem. I tym miłym akcentem zakończę ten podcast. Mam nadzieję, że się trochę uśmialiście. Ja tu byłam uchachana fest, ale tak mi się śmiesznie wspomina te dawne czasy i to tak w ogóle się wydaje, że to było 500 lat temu, nie? A było w sumie tak niedawno. No, fajnie. Życie naprawdę, ta sytuacja mi tak udowodniła na dobre, że nie ma co za wiele planować, bo życie może być tak po prostu nieoczekiwane. Taki scenariusz nam zapoda, że nie uwierzymy. I życzę Wam, żeby to życie Wam też przyniosło wszystko, co najlepsze. I życzę Wam dużo zdrówka, dużo miłości i dziękuję za wysłuchanie. Trzymajcie się i buziolce.